Kinga Rusin uderza w P I S i Andrzeja Dudę stoku narciarskiego, nigdy nie zapomnimy piekla kobiet. Jako obywatelka świata Kinga Rusin od niespełna trzech lat już zwiedza najodleglejsze zakatki globu, nie pozwalając sobie choćby na chwilę wytchnienia. Wedrowny tryb życia nie powstrzymuje jej jednak przed uwaznym śledzeniem sytuacji politycznej w Polsce, która z miesiąca na miesiąc napawa coraz większym niepokojem. Kinga Rusin siedziała obok polityków P I S na spotkaniu z Bidenem. Mówi, jak się zachowywali, czułam satysfakcję. W niedzielę Rusin postanowiła zabrać głos w sprawie tragedii, która wstrząsnęła Polska. Czyli śmierci syna posłanki P O Magdaleny Filiks. Była prowadząca Dzień Dobry T V N opisała okoliczności dramatu. Bez ogródek stwierdzając, że do samobójstwa piętnastoletniego Mikołaja przyczynił się pisowski funkcjonariusz. Przytaczając również jego wcześniejsze dokonania. Kinga Rusin reaguje na śmierć syna posłanki P O i uderza w PiS. Robicie politykę na śmierci. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od ponad dwóch tygodni Kinga wczasuje się w Lombardii, gdzie, jak zwykle zresztą, spędza aktywnie wypoczynek. Szusując po stokach gór na nartach. Zimowe szaleństwo nie powstrzymało jej jednak od wymierzenia kolejnego ciosu w stronę znienawidzonej przez siebie partii rządzącej, a dokładniej Andrzejowi Dudzie. Propozycję zawodów z prezydentem Duda, jako pojedynku narciarskiego kobieta-mężczyzna, które padają w wiadomościach prywatnych, dziękuję przy okazji za pochwalę moich umiejętności. Uważam za niedorzeczne. Nie muszę chyba mówić dlaczego, zaczęła swój wywód Kinia. Nie chodzi tylko o to, żeby nie ocieplać wizerunku głównego funkcjonariusza PiS, który wielokrotnie lamal konstytucję, podpisywał ustawy dające miliardy T V P Szczujni, dawał ordery do klanowskim. Przede wszystkim dlatego, że każdy funkcjonariusz P I S jest współodpowiedzialny za to, co się w Polsce obecnie dzieje. W obszernym poście pięćdziesiąt jeden latka odniosła się do zaostrzenia przez rząd prawa aborcyjnego i surowych konsekwencji, które musiały za to ponieść Polki. Wspomniała też o Mikolaju, który padł ofiarą molestowania z rąk pedofila. My, kobiety, nigdy nie zapomnimy piekla kobiet, które stworzyli, nie zapomnimy pogardy dla protestujących kobiet na ulicach i lamania im rak, kontynuowała. Nie zapomnimy słów o dawaniu w szyję. Jako matki, nie zapomnimy Mikołaja. Pejsowscy funkcjonariusze nie powinni przegrywać z kobietami w slalomie gigancie czy w dyskusjach na Twitterze. PiS powinien przegrać z kobietami przy urnach wyborczych. I to już teraz mówię. Przed Dniem Kobiet. Nawiązując więc do otrzymywanych propozycji, pokonanie Dudy na stoku narciarskim nam nie wystarczy.
Na koniec słynaca ze swojej słabości do przechwalek reporterka bez granic pochwalila się, że szlifuje swoje umiejętności narciarskie pod okiem olimpijczyków. P S dwa. Na drugim zdjęciu w galerii stoi zadowolona po treningu Stino Pietrogiovanna. To kiedyś odkrywca i trener trzykrotnych złotych medalistów olimpijskich i mistrzów świata w narciarstwie alpejskim. Alberto Tomby i Debory Compagnoni. Teraz też i nasz trener, zakończyła.